Co się stało? Wow! Spadłem z dość dużej wysokości. Dobrze, że tu jest ta woda, bo inaczej chyba byłoby po mnie. Uderzyłbym o ten kamień. Hej, gdzie jest Tork? Szedł tuż za mną. Matko, ile ja tu czasu spędziłem? Ktoś już zamknął te drzwi, to znaczy, że to jest jakieś więzienie. Hej. Co to jest? To glina. I to na dodatek bardzo miękka. Mogę ją z łatwością zniszczyć. Wow. Chyba ktoś próbował zalepić to pomieszczenie. Albo ten korytarz. Dość chyba nieudolnie. Co to za miejsce? Hej, to... O matko. Co? Co mogło tak zniszczyć? Wygląda na to, że ktoś tutaj czegoś szukał. I mam nadzieję, że, że tego nie znalazł. Co to mogło być? Um. O! Co to za światło? Hej, ktoś tu porozpalał pochodnie. To znaczy, że, że ktoś tutaj był. Mam nadzieję, że to nie jest kolejny z mutantów. Hej. Tych drzwi tu wcześniej nie było. Mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że pójdzie gdzie indziej. Co to za miejsce? Wow. Jakaś kość. Jakiś strasz, strasznie zniszczony jest ten korytarz. Co to jest? Jakaś lawa? Jakaś woda? Co to ma być w ogóle? Tam widzę zawalony korytarz. A tu? Coś tam, coś tam się świeci. Tylko... Tylko co to za... Tam jest jakieś pomieszczenie. Hmm. Gdzie mogę iść? Ale na razie sprawdzę, co tam jest. Jakaś tabliczka. Wow, co to było? O matko! O, Idź stąd. Co? Jakiś... To mutant. Idzie. Idzie stąd. Co to za woda? Jest taka sama jak tam. Ej. Gdzie on idzie? Co to było? Jezu! Matko, uciekam tam. Gdzie? Jeszcze mnie goni. Może mnie nie usłyszy. Prze- przebiegł już? Nie widziałem. Wygląda na to, że już go nie ma. czterysta trzy, czterysta cztery to są jakieś cele chyba. Ta, troszeczkę obrośnięte pajęczynami już. Widać, że nieużywane od lat. Archiwa. Tam jest sala tortur. Tam blok więzienny. On tam pobiegł, więc... I, i to tutaj może znajdę. Skąd tam się woda wzięła? Matko. Jakiś tunel? Nie, myślałem. O, zawalone. To chyba miało przypominać łóżko. Nie sądzę, żeby się na tym wygodnie spało. Ale to wszystko zarośnięte, zawalone. Chyba nie ma tutaj czego szukać. Wygląda na to, że dalsza część korytarza też się zawaliła. Hmm. Nie lubię te, nie lubię pajęczyn, nie wchodzę tam. Uuu, to chyba miała być ubikacja. Nie zazdroszczę, nie zazdroszczę tym, którzy tutaj mieszkali. Być może tutaj gdzieś była cela torga.
Tutaj też zawalone. Idę zobaczyć może... Wow, dziura. Może na dole będzie coś więcej. Cela od jeden do dwieście. Tutaj też większość pomieszczeń wygląda tak samo. Po prostu łóżko i prowizoryczna toaleta. Wow, tutaj chyba od bardzo dawna nikt nie zaglądał. Tutaj też. O, widzę, że tutaj nawet grzybki zaczęły rosnąć. Nie no, dalej nie przejdę. Wszystko się zawaliło. Ale to, ale pochodnie się palą, to znaczy, że ktoś tutaj jeszcze przebywa czasami. Blok więzienny. Być może z archiw. Ktoś tutaj przychodzi, może tam jest wyjście, właśnie. Ej. Coś jest w tej skrzyni. Nie mogę jej otworzyć. O, wygląda na to, że tutaj już troszeczkę bardziej przytulne pomieszczenia są. Nawet kilka obrazów, jakieś półki z książkami. Skrytki, skrzynie. O, zawalone. Tutaj też coraz przytulniej się robi. Wow, jakie tutaj wszystko jest zniszczone. Jakaś biblioteka? Mam nadzieję, że ten potwór już stąd poszedł. Co to za dźwięki jakieś dziwne? To, to chyba stąd. Matko! Mam nadzieję, że zauważył mnie. Co to za korytarz? Ślepy zaułek. Jezus Maria.
Ach, kurwa, ile razy ja jeszcze tutaj będę spadał na głowę? Wow, to jest chyba jakaś jadalnia? Może jakieś, nie wiem, miejsce spotkań. Korytarz. Ciemny. Nic tam nie widać. Być może to tutaj uciekł ten mag. Matko! No, fail! You ate me, bitch! Co to?
Fail number two.
Jak jakiś orgazm.
No kurde, nie umiem udawać takich dźwięków.
Ej, ej, wracaj tu.